Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Biznesu przy kawie. W ostatnim odcinku mówiłem o zaufaniu, tak bardzo ważnym, aby zbudować swój biznes. I też mówiłem o tym, że zaufanie to tak szeroki temat, że warto go pociąć na mniejsze kawałki, więc postanowiłem, że w każdym kolejnym odcinku będę Wam dawał jakiś fragment związany z zaufaniem. Na ostatnim spotkaniu mówiłem o tym, że zaufanie wiąże się z budowaniem obietnicy. Obietnicy chociażby powtarzalności i Twojej rzetelności. Wierzę, że jeżeli widziałeś ten odcinek, to w tym zakresie masz jakąś refleksję i wiesz, co chcesz w swojej firmie poprawić. Kolejna bardzo ważna rzecz związana z zaufaniem. Jak Cię widzą, tak Cię piszą. Tutaj moja sugestia. Zobacz, jak wygląda otoczenie Twojej firmy, jak wygląda Twoje biuro, jak wyglądają Twoje strony internetowe, jak wygląda Twój fanpage. Taka podpowiedź z mego doświadczenia. Kiedyś jak budowałem swoją firmę, zespół mój przygotował materiał promocyjny wideo, w którym wykorzystał zdjęcia stockowe. My swoich zdjęć wtedy mieliśmy kilkanaście tysięcy, więc dużo większe zaufanie zbudujemy, jeżeli wykorzystujemy nasze własne zdjęcia. Moja sugestia praktyczna dla Ciebie. Zobacz, jak wygląda Twoja strona internetowa. Czy masz tam wykorzystane zdjęcia swoje własne, czy masz zdjęcia stockowe. Dzisiaj jest tak wiele dobrych fotografów, którzy mogą w konkurencyjnej dobrej cenie wykonać Ci zdjęcia Twoich pracowników i z całą pewnością dużo większe zaufanie zbudujesz, jeżeli to jest Twój pracownik, który ma zdjęcie i odbiera telefon, bo jest to zdjęcie pracownika obsługi klienta, niż stokowe zdjęcie dziewczyny, która tradycyjnie ze słuchawką i powtarza się praktycznie na wszystkich stronach, jest taka sama. Więc zaufanie budujemy na podstawie obserwacji innych rzeczy. Ludzie też Ciebie obserwują. Zobacz, czy to jak wyglądasz na zewnątrz, to jak się pokazujesz, buduje do Ciebie zaufanie. Jeżeli nie, to może warto to pozmieniać. Przyjrzyj się temu w przeciągu najbliższego tygodnia. Pozdrawiam, cześć. Lechosław Chalecki, Szkoła Inspiracji.